Witajcie w naszym kolejnym spojrzeniu na wasze źródła. Dziś zaglądamy do przewodnika stylizacji, który, no wiesz, zastanawia się nad tym kluczowym pytaniem, jakie buty dobrać do białej sukienki.
To ciekawe, bo biała sukienka jest trochę jak takie czyste płótno, daje mnóstwo możliwości. Naszym celem dzisiaj jest wyciągnąć z tego materiału to, co najważniejsze, szybkie, praktyczne rady, żeby stylizacja po prostu wyglądała świetnie. Przejdziemy przez takie uniwersalne kolory, dobór do okazji, trochę o sezonowych trendach i, co ważne, o błędach, których lepiej unikać. Zaczynamy.
Dobrze, rozbierzmy to na części pierwsze. Może zacznijmy od klasyki. Przewodnik od razu mówi o czerni. Ten, wiesz, zawsze elegancki kontrast z bielą. Czarne szpilki na jakieś bardziej oficjalne wyjścia, a baleriny na co dzień, jak ma być wygodnie. A z drugiej strony mamy beż i nudy. Autorzy przewodnika podkreślają, że one tak fajnie wydłużają nogi optycznie i dodają subtelności. A tu właśnie pojawia się taki ciekawy balans wizualny. No bo czerń daje mocny akcent, prawda? Taki graficzny, przyciąga wzrok, a nude z kolei ma się jakby wtopić w skórę. No i stąd ta iluzja dłuższych nóg. Co ciekawe i słusznie, przewodnik zauważa, że kluczowe jest dobranie odcienia, jak najbliżej własnej karnacji.
Racja.
To są takie, no, fundamenty stylizacji z białą sukienką.
Ale to nie wszystko. Przewodnik przypomina też o metalikach. Złoto, srebro to podobno strzał w dziesiątkę na wieczór. Dodają blasku. Wyobrażam sobie złote sandale latem na przyjęciu albo srebrne szpilki na jakąś elegancką kolację. Super. Można też pójść w total look biel plus biel. Świeżo, letnio, monochromatycznie. I tutaj robi się naprawdę ciekawie. Bo co z kolorami, takimi mocniejszymi? Przewodnik zachęca: czerwień doda odwagi, a niebieski świeżości.
Tak, ale autorzy przewodnika bardzo mocno podkreślają kontekst, czyli okazję. No bo formalne wydarzenia od razu kojarzą się z elegancją. Klasyczne czółenka, szpilki, może właśnie w tych metalicznych kolorach albo stonowanych. Ale jeśli spojrzymy szerzej, na co dzień mamy dużo więcej swobody. Białe tramki do prostej białej sukienki.
O tak, to już chyba klasyk.
Prawie klasyk streetwearu, dokładnie. Latem królują sandały, na wakacjach espadryla, to oczywiste. Ale ważna jest też sama sukienka. Długa maxi często potrzebuje obcasa, żeby sylwetka wyglądała dobrze, proporcjonalnie.
A delikatna koronka?
No właśnie, delikatna koronka lubi również subtelne buty. Delikatne sandałki, może jakieś czółenka na niskim obcasie.
Przewodnik zwraca też uwagę na porę roku. Latem Wiadomo, stawiamy na lekkość białe sandały, często na platformie, albo te z modnymi paskami, albo właśnie espadryle. A jesienią? Ciekawy trend, o którym wspomina materiał, to białe botki, na przykład na słupku.
Tak, to interesujący sposób, żeby przełamać taką sezonową rutynę. Fajny akcent. I to nas prowadzi do ważnego pytania, jakich błędów unikać? Przewodnik ostrzega przed kilkoma rzeczami.
Buty zbyt ciężkie, masywne. One mogą przytłoczyć delikatność białej sukienki.
Rozumiem, że chodzi o proporcje.
Dokładnie. Po drugie, nietrafiony kolor. Niektóre takie blade pastele mogą wyglądać trochę mdło przy czystej bieli.
No i bardzo ważne dopasowanie do okazji. Sportowe buty na galę to jednak wciąż nie jest dobry pomysł.
Chyba że to bardzo specyficzna gala. Haha, no może. Ale generalnie trzymamy się zasad. Warto też myśleć o proporcjach. Te paski wokół kostki czasem skracają nogi. I komfort. Przewodnik przypomina, moda nie powinna sprawiać bólu. Nie warto cierpieć.
Zgadzam się w 100%. Aha, i jeszcze ta klasyczna zasada, o której wspomina przewodnik. Jako gość na weselu unikamy bieli. Dotyczy to też butów.
No tak, to ważna etykieta. Więc podsumowując, co z tego wszystkiego wynika? Biała sukienka to naprawdę kameleon, ale buty trzeba wybrać z głową. Najważniejsze kryteria to kolor, okazja, no i styl samej sukienki.
I nasza wygoda, oczywiście.
Bezpieczne opcje to zawsze czerń, beż, nude i te metaliczne. Ale można też, jak sugeruje przewodnik, postawić na biel, jakiś mocny kolor albo iść za trendami. Dokładnie. Białe sandały latem, białe botki jesienią, czemu nie? I może na koniec taka myśl do zastanowienia, która idzie trochę dalej niż sam kolor czy fason. Warto pomyśleć, jak faktura butów, czy to zamsz, skóra, płótno, jak ona współgra z materiałem sukienki.
O, ciekawy wątek.
Tak, bo ta gra tekstur może zbudować zupełnie inny nastrój, wpłynąć na to, jak odbieramy całą stylizację, jak ta subtelna interakcja materiałów kształtuje nasz ostateczny wizerunek.